A już w dzisiejszym odcinku nowa postać w Brawl Stars, czyli Jean. Nowe skiny z okazji nowego roku chińskiego. Tajemnicza postać, czy jest to Ricochet? Albo nowa postać? Cześć, witajcie, z tej strony Kremol i dzisiaj przedstawię wam wszystkie nowości, które prawdopodobnie dzisiaj już weszły, ponieważ wy widzicie ten, ten film w poniedziałek o godzinie szesnastej, a ja go nagrywam dopiero w sobotę wieczorem, bo jest tych wiadomości naprawdę masa i cały czas będą wam tu takie screeny się pokazywać, bo jest bardzo dużo tych rzeczy. Standardowo ogółem, słuchajcie, źródło wszystkich rzeczy, informacji macie w opisie, żeby nie było. Słuchajcie, naprawdę informacji jest bardzo dużo, jeżeli już dzisiaj był, była ta aktualizacja, czyli w poniedziałek, bo ja to nagrałam w niedzielę, żebyście to mieli na poniedziałek, to przepraszam was bardzo, ale będziecie mieli z tego filmu takie małe podsumowanie co i jak, e, co się będzie dziać. Także może już lecimy od razu do, do pierwszej rzeczy, czyli balans. Słuchajcie, jeżeli nie, nie wiecie, jaki będzie balans gry, to odsyłam was do filmu w prawym górnym rogu ekranu, tam wyjaśniłem wam wszystkie e, informacje o balansie, który będzie w tym update'cie. W Brawl Stars będziemy świętować nowy rok chiński, który jest piątego lutego. I z tej okazji dostaniemy trzy nowe skiny, które będą prawdopodobnie działały tak jak, jak świąteczne skiny, czyli będzie je można kupić tylko i wyłącznie do pewnego czasu. I jest to między innymi Brock, Colt i Daryl. Naprawdę moim zdaniem postacie szykują się świetnie i mój portfel, akurat go pod ręką nie mam, ale już płaczę, że będzie musiał znowu wydać pieniądze. Pojawiają się dodatkowo również takie zwyczajne trzy nowe skiny. I jest to między innymi skin do Bulla, będzie futbolowa wersja, walentynkowa wersja Poco i popcornowa wersja Ricocheta. Tak, słuchajcie, tajemnicza postać, którą wszyscy myśleli, że jest to albo Ricochet, albo nowy brawler, jest to Ricochet. I tak właśnie będzie wyglądał jego y, nowy skin. Co do Ricocheta, teraz zmienia on nazwę. Nie będzie teraz Ricochet, tylko Rico. Więc będzie to oficjalnie w grze, nie będzie on już nazywany Ricochet, tylko będzie napis Rico. Jeżeli już jesteśmy przy Rico, to od razu jego drugi skin, ten złoty, będzie również odświeżony i teraz będzie to taki królowy Ricochet, Rico. Muszę się teraz przestawić, żeby mówić do niego Rico. Sam skin jest mega i bardzo mi się podoba. I jeszcze co lepsze, jego strzały nie będą normalnymi pociskami, tylko gemami. Wow, naprawdę słuchajcie, jeszcze prosiłbym was o oglądnięcie całego odcinka, ponieważ pod koniec kupimy sobie obecnego skina Ricocheta za trzydzieści gemów. I jeżeli jeszcze, kiedy wy to oglądacie, jeszcze nie ma aktualizacji, to wam też radzę kupić sobie jak najszybciej tego skina Ricocheta za te trzydzieści gemów, ponieważ ten skin jest słaby i dali go za trzydzieści gemów i ten skin właśnie tym nowym skinem będzie zastąpiony i prawdopodobnie jego cena za gemy podskoczy w górę. Czyli śpieszcie się i kupcie szybko skina Rico za te trzydzieści gemów, jeżeli jeszcze tej aktualizacji nie było, a pod koniec filmu ja go również kupię.
To teraz nowa postać, Gene. Szczerze, dowiedzieliśmy się o niej naprawdę bardzo dużo. Będzie to postać, która swoim, swoim super atakiem będzie brała ręką przeciwnika i będzie ich przyciągała do siebie. Z tego, co możemy również zauważyć na filmie, jeden atak tego Gina wynosił tysiąc czterysta H P, czyli myślę, że będzie to na pewno bardzo, ale to bardzo potężna postać. Pytanie teraz, czy będzie ona działała jak shotgunowiec, to znaczy, że im bliżej, tym większy damage, czy normalnie, typu Nita, typu Jessie, na każdy dystans ten sam damage. Jestem tego bardzo ciekawy, ale no niestety, no jak możecie zresztą zobaczyć po tym fragmencie, który teraz widzicie, nie widać tutaj dokładnie jak ten atak wygląda, ale widać jego, jej Gina, jego super atak. Będzie pięć nowych modeli do brawlerów. Daryl, Poco, Colt, Spike, no i oczywiście Rico. Dodatkowo wszystkie, no dobra, prawie wszystkie postacie będą miały nowe modele pocisków. I szczerze mówiąc, obawiam się, że po tym update'cie wasze telefony będą naprawdę bardzo mocno obciążone, także możliwe będzie, że będziecie musieli troszeczkę zainwestować w nowszy sprzęt. Ale zobaczymy, co Supercell wykombinował, ponieważ jak wiemy, Supercell jest super e, co do opty- optymalizacji różnych gier, bo nieraz wydawali potężne tytuły, które udźwigały nawet słabe telefony, więc jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Aczkolwiek czuję, że będzie z tego kicha. Także nowe animacje do pocisków, do supermocy, do wszystkiego będzie miała Nita, Colt, Jessie, Brock, Dynamike, Poco, Frank i Spike. Jeszcze co do Spike'a. Jego damska wersja będzie również odświeżona i również będzie miała swoje pociski. Będzie takimi fajnymi kwiatuszkami strzelała. Naprawdę, jak dobrze, że ja ją kupiłem. Ona jest taka przesłodziutka teraz. Dodatkowo teraz będzie zmiana map, to znaczy boki nie będą takie zwykle zapełnione ścianami, tylko będzie normalny krajobraz miasta. Zresztą widzicie sami teraz, jak to wygląda. Myślę, że sama zmiana na plus, ponieważ będzie to dawało takiego uroku gry. Pojawi się aż dziesięć nowych map. I teraz zresztą wyświetlają wam się na ekranie.
Nowy podkład dźwiękowy dla trzech brawlerów. Więc zaraz us- usłyszycie wszystkie ścieżki dźwiękowe, mm, które wziąłem, wziąłem z kanału Lex. Oczywiście również link do tego źródła znajdziecie w opisie. Także pierwszym dźwiękiem jest Bo.
The spirits are calling my name. I am one with nature. There is no end, only new beginnings. There is much to learn. Ooh. Ha, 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 uh, uh, arg. May you find peace. Let your spirit soar. There is no death, only a change of worlds. Day and night cannot dwell together. Patience is the key. The weakness of the enemy makes our strength. I have been blessed by the spirits. The wind speaks to me. Live strong as the mountains. I fight for my ancestors. I am guided by the spirits. We must fight for peace. Ah! Fly like an eagle! My aim is true. My mind is clear. One breath, one shot.
Oh, I was lagging. Ooh, you're so lucky. Okay, okay, you got skills. Man, Brock got nerfed. For real? Don't do that. Whoa, whoa, whoa. You gotta be kidding. Oh, no, you didn't. Woo! Take the L. Ooh, you got destroyed. Easy. You got wrecked. Oh, nah, don't be salty. Brock is O P. Brock don't stop. I'm ballin'. Gotta flex. I'm on top of my game. High score. Woo, let's go. Gotta get that loot. Let's do this. Time to move to the boombox groove. It's go time. It's time to level up. Game on. The box goes boom. Boombox, baby. Oh yeah, turning up the boombox. Rocket rain. Move those feet to the boombox beat.
Dash and destroy! Dashingly handsome! Slice and dice! Ha ha ha! Mortally wounded! Mortis the mortal! Gloom and doom! Betrayal! We shall meet again! I'm mortified! You fiend! How dare you! No! You have been bested! Your soul is mine! Time to rest. I believe you got pwned. Mortis the Magnificent! Witness my power! My excellence is undeniable! Bear witness to my fitness! <laughs> I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here. Creatures of the night, feel my wrath. Bringer of bats, fly free, my pretties.
Od tego update'u będziemy mogli szukać kluby po nazwach, będąc już w klubie, ponieważ przed tym update'em, kiedy byliśmy już w jakimś klubie, nie mogliśmy znaleźć innego klubu po nazwie, tylko mogliśmy oglądać te, które są w topce. Teraz będzie do tego odpowiednie narzędzie, e, dzięki którym będziemy właśnie mogli te kluby szukać. Przy okazji możecie teraz zobaczyć, jak będzie dokładnie wyglądała ta zmiana z tym Barleyem, którego starałem się wam wyjaśnić w poprzednim odcinku.
Ale bardzo słabo mi to wyszło, więc właśnie teraz to widzicie. Jak sami widzicie, nie będzie można specjalnie kumulować wszystkich butelek w jedno miejsce, tak jak wygląda to teraz. Przy okazji dajcie znać w prawym górnym rogu ekranu, który skin z tych sześciu podoba wam się najbardziej. Bo w sumie jestem ciekaw, które skiny pierwsze e, kupywać na odcinki. To teraz może na koniec, tak jak obiecałem, idziemy sobie kupić Rico. Także jesteśmy już w grze, słuchajcie, przed chwilą doładowałem sobie gemy, mam czterdzieści dziewięć gemów. Ostatnio na live kupiliśmy sobie skina do Barleya, ponieważ tam wbiliście dużo lajków na live, więc wam obiecałem, że wam kupię na live Barleya i sobie nim pogramy, więc właśnie tutaj jest Barley. Zapraszam was sobie na live do subskrypcji i do włączenia dzwoneczka, żebyście nie przegapili właśnie takich live'ów. A teraz przejdźmy sobie, słuchajcie, do e, Ricocheta. Bye bye Ricochet, wiem, że za niedługo cię nie będzie. Bardzo nie lubiałem cię, jesteś moim zdaniem jedną ze słabszych postaci w tej grze. Aczkolwiek chyba cię polubię po tym, po tej aktualizacji, bo ostatnio bardzo dużo, dużo tobą gram. I teraz jeszcze będziesz miał inny wygląd, fajnego nowego skina, którego sobie teraz kupimy za trzydzieści gemów. Wszystko będzie cacy. Także słuchajcie, prawdopodobnie jest to deal życia. Jeżeli jeszcze nie ma aktualizacji i wy to oglądajcie, kupujcie jak najszybciej tego skina, ponieważ naprawdę ten dalszy skin, który będzie, będzie na pewno, ale to na pewno kosztował więcej gemów. Dobra, trzydzieści gemów, jest to deal życia, słuchajcie, kupujemy. No i elo. Subskrybujcie kanał, ponieważ zdaję sobie sprawę, że jesteście tutaj nowi. No i przy okazji właśnie chciałbym powitać wszystkich nowych widzów na moim kanale. Słuchajcie, możecie znaleźć tutaj takie e, serie jak Dzień z życia Bamblera. Jest to seria mm, wzorowana na Fortnite, Dzień z życia Bambika. Oczywiście jestem ugadanym z oryginalnym twórcą tej serii i bez problemu e, zamieszczam cały czas linki do jego kanału w opisie, żeby nie było. Przy okazji na moim kanale będziecie mogli się nauczyć, jak grać w Brawl Stars, ponieważ na swoim koncie posiadam siedem i pół tysiąca pucharków na obecną chwilę. Mam bandę na szóstej pozycji aktualnie w Polsce, czyli co do prowadzenia band też myślę, że e, za małej wiedzy nie mam. Możecie również tutaj znaleźć różnoraką rozgrywkę, od tego aż kupujemy skiny i je testujemy, od tego aż bawimy się z asystentem Google i mówi nam je on, jak grać w Brawl Stars. Mam nadzieję, że na tym kanale nie będziecie się nudzić, także proszę, proszę was bardzo, zasubskrybujcie ten kanał i dołączcie do naszej ekipy Kremówek Kremola. A propos kremówek, link w przypiętym komentarzu znajdziecie do Discorda, gdzie zresztą cały czas siedzę z wami i rozmawiam, bo właśnie z tego Discorda dużo z was podsyłało mi te rzeczy, które obejrzeliście właśnie w tym materiale.